Będziemy robić unboxing, co kupiłyśmy <laughs> z zakupach.
Hejka.
Nie pytajcie, to nie było w Stokrotce. Pierwsza rzecz to takie Oreo.
No.
Okej. Druga.
Druga rzecz to są ciepłe lody.
Tak.
A, to nieważne.
To taka czekolada. Takie oto żelki.
O, to są takie makaroniki.
Mhm. Fasolki wszystkich smaków. Będziemy to nagrywać, jak będziemy grały na Robloxie. Takie Kinder Joy. Czekaj, pokażemy. Kinder Joy 2.
Kinder Joy i to.
No i to czekolada taka duża.
A.
I chipsy takie duże, ale to tam nieważne. Dobra, to koniec. Pa!
Nie!
Co? <laughs> Już koniec?
<laughs> Mamy zrobić te.
Jeszcze. A, dobra, będziemy pokazywać, jak otwieramy.
Dobra.
I nasze testy. Okej. Otwieramy.
Otwieram. Ja zawsze miałam problem z tym otwieraniem.
Daj, otworzę ci, bo ja potrafię.
<laughs>
Daj. Ta nie umie otworzyć takiego jajka, matko.
Jak?
Normalnie.
Poczekaj.
Jedzonko na później. Czekajcie, czekajcie. No, jedzonko na później. Standardowo. Cóż to ja mam? Coś z Haribo.
Czekaj, nie pokazuj.
Okej, zobaczycie zaraz.
O. I zbieramy.
Cóż to ja mam?
Chcemy zbierać na naszego złotego Harry'ego Pottera.
No, ja też takiego bym chciała. Wiem. To jest taki złoty.
I moja zabawka
Ja już mówię też, tylko sekundka.
to jest coś.
Gdzieś zgubiłam takiego, u mnie takie coś. Muszę to jeszcze do końca złożyć. Czekajcie, zaraz, no, zaraz to złożymy i wam pokażemy. Mhm. Aha, dobra.
Jakby co u nas leci szef popas.
Tak. Nie pytajcie, czasami oglądamy.
Więc
Tylko już nam się naprawdę nudzi. I coś odbija.
no.
Ale czasami po prostu lubimy obejrzeć jak normalny człowiek. Nie wiem, co to jest.
No bo chyba jesteśmy normalnymi człowiekami.
No. Chyba, że powiecie, że nie. No to czasami jesteśmy nienormalne.
No to prawda.
A cóż to ja mam w środku jeszcze? Znalazłam jeszcze coś w środku. Tej niespodzianki.
Aha. Czaję bazę.
Ja mam coś takiego.
Co to?
Nie wiem.
Moje schowek na naklejki taki o, z Harry Potterem. Tu mam takie naklejki z Harry'ego. Jeszcze mam drugie tutaj, ale z postaciami. Proszę. I teraz składam to i mogę schować sobie tutaj. O, zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj mam naklejki. O, proszę. I tu mam w środku naklejeczki. O. I tu można przyczepić sobie to do plecaka, w zeszycie też nakleić. I jest skaner i może coś tam grać. No, ale to trzeba mieć specjalnie. Moje tak się prezentuje, nie wiem jak Juli.
Oj, zepsułam. <laughs>
No to... No, Jula już zepsuła typowo. Typowa Jula. Szarełko na później. No dobra, jestem ready. Czekam jeszcze tylko na Julkę. Bo jak zwykle się wleczę.
To nie moja wina, to są te naklejki.
Pomóc?
Proszę bardzo.
Nie pytaj. Zagapiamy się. Co to jest? Taka wieżyczka?
No chyba tak.
Spoczko.
Teraz zabieramy się do jedzonka.
No, zaraz będziemy jadły. Pokazujemy dalej. Jakby coś fasolki będą na nagranie w Robloxa, jak zginiemy, to jemy. I musimy tu jakoś zjeść, a jak już naprawdę będziemy musiał wymiotować, to możemy.
To teraz bierzemy się za jedzenie.
No to zaraz się widzimy. Jesteśmy już.
No.
Zjadłem sorki, że tak ten, ale...
Teraz mamy takie.
To jest moje?
O, tak. Weź sobie takie mieszane, weź sobie to.
To ja zjem... Ja zjem takie, co je liście.
O. Jakby to nagrywamy na dwóch ekranach.
Tak, dlatego tak pokazujemy. Bo Julka i ja chciałyśmy nagrywać, więc...
O. O Jezu!
Tania umie to...
Patrzcie, zamiast tutaj zostać, to poszło tutaj.
To lepiej nawet.
Ale to będzie klejące, słuchajcie.
No to jest mega klejące, już to jadłam.
O kurde. Aj.
A ja mam to w środku... O nie, dobra, odkleiło się. Ale gira mu się odkleiła. Kurde. Moje też tak się idealnie prawie.
Wow.
Ale to... I co?
Odgryzłam mu głowę.
Chodź tu do mnie.
Patrzcie.
O matko. Przykleiło mi się do palca, to jest takie klejące.
No zapatruj się.
No dobra.
Tutaj widzicie ten żab. Teraz testujemy drugie.
Czekaj! Coś jeszcze na razie nie wiem. Ja sobie na później zostawię trochę.
Co?
Ja to na później zostawiam, Julka będzie jadła. Oczywiście głodomor. <laughs> Sorki, że się tak zakopiamy, ale...
<laughs> Teraz ty.
Nie pytajcie. To jest ciekawe.
Nie zagapiaj się.
Sorry. To co robi?
Otwórz.
To odkładam na bok. Lody. Dobra, teraz unboxing.
Jestem kanibalem.
Dobra.
Dobra.
Otwieramy. Mamy takie same, więc pokazaliśmy jedno do jednej kamery. Ja do jednej, ja do Julka do drugiej.
Jak zawsze zaczynamy od czekolady.
I ona zawsze zaczyna od czekoladek. Ja sobie chciałam zostawić na później, a ona mi powiedziała jemy. O, no tak, to inaczej wygląda. Ja tak dawno nie jadłam takich Milky Boxów, że zapomniałam, jak one wyglądają.
No. Ja zrobiłam ten.
Secret box.
No, ja dużo razy już.
Secret box.
Uuu, mamy.
Co? O, żabcia.
Żaba!
A ja mam misia. Ja jestem idealnie, każdy na mnie mówi miś albo lis.
Nie, raczej miś.
No, tak najbardziej.
Aj.
Z tyłu mam nawet Mirkę. O, tylko naklejeczkę Mirka. Ja pójdę po nożyczki, więc zaraz wracam.
Ja nie korzystam z nożyczek. Jezu, zamknij te drzwi. Aj!
No już.
Aj.
I tu również zbieramy na... Już wam mówię. Złotą krówkę.
Co ty masz? No, każdy zbiera na złotą. Tu świeci w ciemności.
Serio?
No, patrz. Poczekajcie.
Co?
Taki jest leonowy. U mnie też pokaż. U mnie aż słabo widać. Ale już zapalam.
To chyba musi być na świetle. Naświetlane.
Mój mamisio, taki mamisia.
To standardowe tu jest. Pyszne.pl. Czy ktoś powiedział pyszne.pl?
Dzisiaj tak długo jechałyśmy, że...
2 godziny.
No, ja już mi coś, jakaś psycha odpalała.
Standardowo.
Nie wiem, co ja tam robiłaś. Bywałyśmy. Jasiu, czy masz pracę domową? Jak będzie nagle coś zastopowane, to nie pytajcie. Po prostu ktoś wszedł do pokoju.
Poczekaj. Za chwilę wrócę.
Powiedz im, żeby nie wchodzili w tym czasowo albo pukali.
No, ja idę zobaczyć te moje Simsy 4. W sumie ściągam na PlayStation.
A no. Julka będzie nagrywać, więc wpadajcie.
Simsy 4. Ała. To jest to. Pa, pa.
Zaraz wracam.
Jakbyście nie wchodzili. Już jestem.
No, Julka już. I co, jak idzie? Jak tam idzie?
Dobrze. Słuchajcie, musimy naświetlić. Teraz patrzymy.
U mnie będzie nie widać, ale...
Zobaczymy. Nie, nie świeci.
U mnie nie widać, więc... Jak będę miała... Ja na razie nagrywam na tablecie, bo będę dopiero kupowała telefon. Nie pytaj.
A ty nie masz telefonu?
Mam taki jeden, ale go rzadko używam. Po prostu do dzwonienia albo coś. Mój misiek. Taki o.
O, mogę wam powiedzieć ten. Osoby, które zaczynają grać w Sims 4, najlepiej zaczynać na przykład na...
Ile czekoladek! Sorry, że ten głos, ale ja tak czasami gadam.
Najlepiej jest
Ile czekoladek.
za Pliko można kupić właśnie...
No co mi zgaszasz? Czekoladki pokazuję.
Można właśnie kupić ten.
Poczekaj, muszę na chwilę im pokazać coś. Bo u mnie tak średnio to widać. Tak i tak. Patrzcie, poczekaj. Tak, bo nie chcę wysypać. Patrzcie! Ile czekoladek. To dam. Patrzcie, Julka, ile to czekoladek mam. Julka, pa.
Dobra.
Zostawiam sobie na później. Ale tu syf się zrobił. U mnie będzie mnie nas słabo widać, ale nie, spokojnie. Dobra, co teraz testujemy?
Nie wiem, chyba kończymy odcinek i zaczynamy.
Coś najjaśniejszego. Nagrywać Robloxa.
No.
Ja będę grała u mojej mamy, więc zaraz wracam, okej?
Dlaczego?
Bo ja inaczej nie będę mogła nagrywać.
Sam zabrałem dwie, choć nawet twoje. Na mnie. Więc żegnam!